W dzisiejszym programie opowiemy Państwu o dofinansowaniach z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej dla Ochotniczych Straży Pożarnych, o festiwalu Czyste Beskidy, o akcji Drzewko za surowce. Poznamy także tajniki ekologicznej uprawy warzyw. W poniedziałek 21 września na terenie jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 1 w Katowicach-Szopienicach odbyła się konferencja prasowa poświęcona nowym programom dofinansowania Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu województwa śląskiego.
Zorganizowaliśmy to dzisiejsze spotkanie po to, aby poinformować za Państwa pośrednictwem strażaków z terenu województwa, że udało nam się w tym roku wygospodarować dodatkowe środki dla Ochotniczych Straży Pożarnych, środki, o które także apelowali parlamentarzyści z naszego województwa. Ogłosiliśmy dwa nowe programy dla Ochotniczych Straży Pożarnych. Pierwszy dotyczy termomodernizacji remiz Ochotniczych Straży Pożarnych. Drugi program to dodatkowe środki na zakup drobnego wyposażenia dla strażaków ochotników. To szczególnie ważne, aby strażacy, nie tylko ochotnicy, ale także Państwowa Straż Pożarna była wyposażona w dobry, nowoczesny sprzęt, bo to jednostki, które nie tylko dbają o zdrowie i mienie mieszkańców, ale także dbają o ochronę środowiska. To jednostki, które pierwsze są w przypadku awarii, wycieków, zanieczyszczenia środowiska i usuwają te zanieczyszczenia, stąd dbają o jakość tego środowiska, o dobro środowiska naturalnego.
Straż Pożarna w województwie śląskim dzięki tym programom zyskuje przede wszystkim nowy sprzęt. Tak? Tutaj chodzi też o bezpieczeństwo naszych druhów, strażaków z Ochotniczych Straży Pożarnych, żeby zakupować im nowoczesne umundurowanie, żeby mieli dostęp do nowoczesnych narzędzi, w którym działają, żeby mieli dostęp do nowoczesnych samochodów, które dużym strumieniem od blisko 5 lat idą na teren województwa śląskiego.
Jednocześnie uruchomiliśmy taki pilotażowy program wsparcia termomodernizacji remiz Ochotniczych Straży Pożarnych, bo widzimy, że wiele, wiele remiz wymaga takiej gruntownej i szybkiej termomodernizacji. Wielu strażaków ochotników dysponuje remizami, które jeszcze dziś opalane są starymi, nieefektywnymi źródłami ciepła, często na paliwa stałe. Stąd ta termomodernizacja, wymiana tych Nieefektywnych źródeł ciepła, montaż paneli fotowoltaicznych także bezpośrednio wpisuje się w nasze zadania związane z walką ze smogiem, stąd to ten program pilotażowy, stąd to wsparcie dla strażaków ochotników. Przypomnę tylko, że w tym roku Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, który realizował, realizuje w dalszym ciągu zadanie dotyczące wsparcia ochotniczych straży pożarnych wspólnie z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, przeznaczył łącznie dla Ochotniczych Straży Pożarnych i Państwowej Straży Pożarnej już około 20 milionów złotych. Dzisiaj otwieramy kolejne dwa programy wsparcia dla Ochotniczych Straży Pożarnych.
W konferencji wzięli udział też parlamentarzyści, wśród nich poseł Waldemar Andzel, który jest wiceprezesem zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP.
No jest niezwykle ważne to wsparcie, o którym tu dzisiaj powiedział prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, także druh komendant generał Jacek Kleszczewski odnośnie właśnie termomodernizacji straży pożarnych. W województwie śląskim działa prawie 1000 jednostek ochotniczych straży pożarnych. Część jednostek jest już termomodernizowanych dzięki najczęściej środkom samorządów, ale tu jest potrzebne dla wielu samorządów wsparcie ze strony właśnie państwa. To, co tutaj pomaga Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, aby termomodernizować. Jest część strażnic mocno już zaniedbanych, one są leciwe i potrzebują właśnie termomodernizacji, tak aby one mogły działać w dobrych warunkach i także ekologicznie, dbając także właśnie o nasze środowisko.
Dzięki temu strażacy ochotnicy, oprócz tego, że będą mieli nowoczesne samochody, nowoczesne wyposażenie, ale będą mieli też miejsca, w których mogą się spotykać, w których prowadzą także i swoje działania, w których przechowują także swój sprzęt. Także niezwykle istotne zadanie po raz pierwszy w naszym województwie. 1 milion złotych pilotażowo w tym roku i myślę, że w kolejnych latach także będziemy ten program kontynuować, aby te potrzeby w zakresie termomodernizacji remiz były stopniowo etapami zaspokajane. Zakładamy, że w ramach tego pilotażu dofinansujemy około 30 projektów, czyli około 30 remiz w jakimś zakresie zostanie zmodernizowanych.
I te dodatkowe środki na zakup wyposażenia pozwoli na kilkadziesiąt dodatkowych jednostek doposażyć w nowoczesny sprzęt.
Jakie są zasady naboru do tego programu?
Nabór został uruchomiony w dniu dzisiejszym na naszej stronie internetowej Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Dostępne są i regulaminy naboru, i wnioski o dofinansowanie, wnioski dotyczące zakupu sprzętu dla strażaków ochotników dodatkowo powinny zostać zaopiniowane przez właściwą powiatową Komendę Państwowej Straży Pożarnej, bo to pozwala nam stwierdzić, że ten sprzęt jest naprawdę potrzebny we właściwym zakresie dla danej jednostki.
Takie znaleziska kryją się w beskidzkich lasach. Aby było ich jak najmniej, powstają inicjatywy jak działająca na Żywiecczyźnie Fundacja Czyste Beskidy, która po raz kolejny na Hali Lipowskiej zorganizowała Czyste Beskidy Festiwal.
Mamy Czyste Beskidy Festiwal. Tak, Zosia, zgadzasz się?
Stowarzyszenie Polska 2050 zaprasza na animację dla dzieciaków, na wspólne tańce, hulańce, zabawę.
Mamy Czyste Beskidy Festiwal, czyli drugi dzień tegorocznego wydarzenia.
To jest żółta ekipa.
Jesteśmy właśnie na hali Lipowskiej, gdzie wszyscy chętni wolontariusze, wszyscy chętni uczestnicy tego festiwalu właśnie tutaj uczestniczą sobie w warsztatach ekologicznych.
Jednocześnie nieopatrznie nazwałem zieloną, to się po prostu w kolorach nie znam. Żółta ekipa Szymona Hołowni zaprasza na wspólną animację, zabawę. Podobno głównie dzieci, no ale dorośli też również może znajdą coś dla siebie.
Wspólnie tutaj się spotykają po to, by już o godzinie 15 ruszyć wyposażeni w worki i rękawiczki na szlaki i by je przede wszystkim posprzątać, ale też właśnie by się tutaj troszkę poedukować pod kątem ekologicznym.
Nie wyganiacie dorosłych. Nie wyganiacie dorosłych. No i bardzo dobrze, bo to widać w tym kierunku. Co się wydarzyło w tych górach?
Co?
Co się wydarzyło z tymi śmieciami?
No dużo śmieci, no to nic więcej. No ktoś sobie śmietnik nam zrobił.
No to tak się nie powinno dziać.
No prosto tam na przestrzał.
Ale wiesz kto?
Nie no.
Zapraszamy, jak ktoś ma chwilę czasu i chciałby się wybrać z panem, Ze Zbyszkiem, to chodźcie, podejdźcie.
Zbyszkiem.
Krótki spacer, a dobra robota może być szybko wykonana. Działajmy lokalnie, myślmy globalnie, idziemy stąd klimatycznie najlepiej zaczynać w skali mikro.
No to już jest kolejny rok, w którym uczestniczymy po prostu. No miła forma, żeby się po prostu zrelaksować, o tak. Na przestrzał. Tam jest pełno, pełno szkła, pełno puszek. Takich typu olejach i tak dalej, a tu jest kolejna i głębiej.
Przy festiwalowych namiotach pod schroniskiem na Hali Lipowskiej pojawiali się indywidualni turyści, całe rodziny i grupy ze szkół z powiatu żywieckiego.
Prawdziwe.
Tak, jesteśmy grupą ze szkoły podstawowej z Ciśca, dokładnie.
Róbmy więc tak, aby było coraz lepiej, coraz przyjemniej i aby kolejne pokolenia mogły śmiało wędrować po czystych
Mam dzieciaki, także fajna zabawa przy okazji. Można coś pomóc środowisku.
Są to szkoły podstawowe oraz gimnazjum i liceum z Żabnicy, z Milówki.
Mnie bardzo ciekawi, jak się kręci sól.
Młodzież, tak, szkolna.
Młodzież zainteresowana?
Tak, zainteresowana i w niedzielę, pomimo tego, że mogliby siedzieć w domu, grać na komputerach, wybrali się w góry, sprawnie przeszli szlak i
Zapraszają panie panów czy panie również? Wszystkich, bez wyjątku.
teraz będziemy schodzić i sprzątać.
No to
Wszystko puszki, butelki.
To jest już normalnie zakopane w ziemię.
Daleko nie trzeba chodzić.
No nie, z jednej strony super.
Dlaczego warto? No dlatego warto, że fajnie się chodzi po górach, jak są czyste, lepiej też można odczuć tą naturę, a poza tym no niestety nie każdy człowiek sprząta po sobie, znaczy inaczej, nie sprząta, tylko zostawia śmieci, co niestety, no ale potem inni muszą to robić.
Jasna sprawa, jest z nami oczywiście Śląski Ogród Botaniczny, a ze mną?
Popieram <laughs> Czyste Beskidy, popieram chodzenie po górach, popieram to, żeby było czysto, ładnie na szlaku i żeby się fajnie chodziło.
Miastach, w gminach wiejskich również, gdzie śmieci po rowach, po ulicach jest naprawdę, naprawdę mnóstwo, jest co robić. Powiedz mi, jak się biega w kierpcach?
Wszystkie inicjatywy tutaj górskie trzeba moim zdaniem wspierać. To jest po prostu miło jednak biegać po czystych szlakach, niż jak się widzi te wszystkie chusteczki, puszki i innego typu rzeczy, więc warto wspomagać takie akcje.
Dobrze, wyglądałaś naprawdę wyjątkowo. Powiedz mi, jak reagują kobiety, fanki na taki strój u niezbyt atrakcyjnego mężczyzny? Czy to powoduje jakiś wzrost zainteresowania? Dobrze, jesteś zadowolony z reakcji kobiet?
Później w miłym jednak tylko wśród przyrody biec.
Staje się naprawdę popularna, ludzie chcą zbierać śmieci, organizują.
Dzień dobry, my jesteśmy ze Śląskiego Ogrodu Botanicznego i dzisiaj przygotowałyśmy warsztat ziołowy.
Przyszła również Ada, która wczoraj grała na skrzypcach. Ja tu podzielę się nowością, bo wczoraj nabyłem wiedzę, że altówka i skrzypce to nie jest to samo.
Mamy ziołogrę, taką terenową, gdzie uczestnicy muszą troszeczkę poszukać ukrytych tablic i tam są różne informacje, ciekawostki o ziołach.
Poznałem różnicę między altówką a skrzypcami. Jeśli ktoś z Was nie wie, zapraszam do mnie, chętnie zaedukuję, jaka jest tego różnica.
I też można z nami zrobić taką swoją indywidualną sól ziołową.
A oczywiście dużo większą specjalistką będzie Ada, która wyjaśni, a jednocześnie być może coś nam tutaj zagra, ale
Mamy taką sól gruboziarnistą, którą trzeba będzie utrzeć w moździerzu i do tego można dodać sobie różne zioła, kto co lubi.
W ramach Czystych Beskidów szyjemy takie oto woreczki na warzywa, na owoce, żeby nie zabierać ze sklepów jednorazowych woreczków foliowych, tylko mieć takie wielorazowe z recyklingu, z zużytych firanek, które już nie zdobią naszych okien.
zapraszam na wspólny rodzinny spacer dla młodzieży koło Wyżynki. Będą dzieciaki spacerowały w okolicznych, po okolicznych szlakach, tropiły zwierzynę, naucząc się trochę o przyrodzie, faunie, florze Beskidzkiej.
Tutaj można sobie takie woreczki własnoręcznie przygotować.
No ale wnosisz go sam, czy
Do lasa, nie chce się uciec ta góralsko hasa. Nie chce się uciec ta góralsko hasa.
Bo na 20 metrach kwadratowych jest już pół worka i kajfus.
W sobotę 12 września w Bielsku-Białej pod jednym z centrów handlowych odbyła się kolejna edycja akcji Drzewko za surowce organizowanej przez Fundację Ekologiczną Arka.
Mamy 5000 drzewek, no i mamy już ich mniej, ponieważ od godziny 9 naprawdę były tłumy dzikie, teraz troszeczkę się kolejka uspokoiła. 4000 pięknych kwiatków bratków, jesteśmy tutaj z Zakładem Gospodarki Odpadami, jesteśmy tutaj z Sarnim Stokiem, jesteśmy z naszymi nadleśnictwami Bielsko i okolica, więc lasami państwowymi.
5, 17 jeszcze.
Jechałem.
W dniu dzisiejszym tutaj wydajemy sadzonki dęba, buka, olszy, jodły, świerka. Takie gatunki drzew tutaj rozdajemy na tej akcji.
Ludzie chętnie biorą?
Bardzo chętnie dzisiaj od samego rana, już przed godziną 9 ludzie chętnie tutaj zajmowali miejsce w kolejce, także bardzo duży ruch jak na tą porę.
O dobra, to teraz rozumiem.
I te pędy pójdą po prostu na bok, nie do góry.
Jak zwykle mieszkańcy naprawdę pamiętają o tej akcji, to jest, słuchajcie, 15-lecie Arki, więc te akcje działy się od 2007 roku dwa razy w roku, więc bardzo duże ilości oddanych surowców. Jest godzina 10, może parę minut po 10 i my mamy już prawie pełny kontener makulatury. Czyli rozmawiałam o tym, że już jest naprawdę parę ton makulatury. No, to jest fajne, bo przychodzą naprawdę wszyscy przygotowani, mają surowce, mają szkło, mają elektrośmieci, aluminium, plastikowe butelki.
Tak, uczestniczymy razem z synem w tej akcji co roku, prawda, Filipku? Tak. A dodatkowo jeszcze nasza świetlica ze szkoły muzycznej zbierała makulaturę, wszystkie rysunki, wszystkie jakieś nieudane prace, które miały trafić do śmieci, trafiły do jednego pojemnika zbiorczego i dzisiaj cieszymy się, bo przyjechałam w imieniu szkoły po odbiór krzaczka, które dzieci sobie same potem posadzą. A Filipek dla siebie co chce wybrać? Kwiatka czy krzaczek?
Kwiatka.
Kwiatka.
Gdzie będzie zasadzone?
Gdzie będziemy sadzić kwiatka, powiedz panu?
Na działce.
Na działce. No, na naszej działce kwiatek się tam zadomowi wśród innych kolegów kwiatków.
No bo my zawsze namawiamy do tego, żeby tak naprawdę niwelować swój ślad taki węglowy przez sadzenie drzew. My zachęcamy do sadzenia drzew. Wiadomo, jak ktoś nie ma możliwości, to również posadzenie miododajnych kwiatków jest super zajawką, ale przede wszystkim dla nas to jest taki aspekt ekologiczny, ale jest to też super wymierny, bo w Bielsku Białej robimy to po raz naprawdę chyba 14. Jest to dla nas taki aspekt społeczny, bo spotykamy się naprawdę z mieszkańcami Bielska i okolic od wielu lat i przychodzą, przychodzą licznie, więc to jest dla nas naprawdę fajne wyróżnienie.
Cztery kwiatki bądź drzewka.
W wyniku sobotniej akcji zebrano 9 ton 460 kg makulatury, 1 tonę 460 kg szkła, 3 tony elektroodpadów, 185 kg aluminium, 480 kg butelek PET, 185 kg baterii.
Aby przekonać się, jak można hodować warzywa naturalnymi metodami bez użycia chemii, udaliśmy się do Bystrej koło Bielska Białej.
Jesteśmy w Dolinie Bawole Serce, w Bystrej, u podnóża Beskidów, w tym pięknym miejscu. Za mną właśnie skarpa. Tam już mamy szlaki, w tamtą stronę mamy Klimczok, tam mamy Szyndzielnię. Witamy właśnie w Dolinie Bawole Serce, gdzie uprawiamy pomidory, ale też prowadzimy taki ogród ekologiczny, permakulturowy. Zapraszam tutaj na mały spacer. Część naszych warzyw, upraw uprawiamy w takich donicach, na grządkach podniesionych, a część, i to jest taka nasza specjalność, w tychże pięknych kopułach geodezyjnych i tam mamy sporo pomidorów.
No to jest model takiego domku, który powstał w Bieszczadach i można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Dach to puste przestrzenie odzwierciedlają, że dach jest szklany. Można sobie położyć się na łóżku w środku w takiej kopule i oglądamy sobie przez dach w kształcie gwiazdy, gwiazdy, które są na niebie.
Skąd pomysł na tę kopułę?
Z kosmosu. Z kosmosu chyba. Po prostu to, co w kosmosie, a my jesteśmy też kosmitami, bo przecież mieszkamy na jakiejś tam planecie, która jest okrągła. Okrągłe jest najmocniejsze, najbardziej zwięzłe, więc chyba stąd powstał pomysł, że na to, co teraz nas otacza, na te warunki pogodowe, tylko kuliste budowle są najlepsze, najmocniejsze i chyba stąd powstał pomysł, żeby robić coś takiego futurystycznego, coś mocnego i coś, co no, jest niebanalne. Zyskujemy coś pięknego. Przeżyliśmy tutaj już i gradobicie, i megawiatry, i nic się z tymi kopułami nie dzieje, także jesteśmy dowodem na to, że to jest mega mocne, mega stabilne i wytrzymałe na warunki atmosferyczne. A też energia, która jest w kopułach, ona skupia światło i ta energia jest zamknięta, więc rośnie też zupełnie inaczej niż w zwykłym foliaku takim.
Ta ekologiczność tych upraw polega przede wszystkim oczywiście na tym, że my nie używamy żadnej chemii. Na żadnym etapie, w żaden sposób, żadnych sztucznych nawozów, w ogóle tego nie robimy i naprawdę, proszę Państwa, da się, bo gdzieś słyszę takie głosy, że nie da się uprawiać w ten sposób warzyw, co jest oczywiście nieprawdą, da się. Natomiast bardzo inwestujemy w swoją wiedzę, obserwujemy ogród i takie różne procesy, które zachodzą naturalnie w ogrodzie, żeby tej chemii nie musieć używać. Podam jeden z przykładów. Nie warto tępić chwastów w swoim ogrodzie. Na przykład pokrzywa, która nie dość, że jest super zdrowa, jest absolutnie po prostu kopalnią witamin, mikroelementów. Możemy, nie wiem, jeść ją, pić herbaty, robić sobie susz na zimę. Ona nadaje się do robienia takich gnojówek z pokrzywy, którymi później możemy podlewać rośliny i je wzmacniać. Wtedy ta flora bakteryjna, którą roślina ma w ziemi i którą też wchłania w siebie, powoduje, że te rośliny są bardzo odporne i bardzo zdrowe. Ale pokrzywa na przykład jest super miejscem dla larw biedronki. Biedronka uwielbia. Nie wiem, czy Państwo kiedyś widzieli larwę biedronki. To jest mały potwór. Po prostu wszyscy jak widzą larwę biedronki, mówią, wow, naprawdę to jest biedroneczka. Wyglądają strasznie. Ale no, jeżeli mamy pokrzywy, mamy dużo biedronek, a biedronki, jak wiadomo, zjadają nam mszyce. I nie musimy, nie wiem, oblewać wszystkiego chemią, pryskać i się zastanawiać, co z tymi mszycami zrobić, bo po prostu na wiosnę, od momentu, kiedy są biedronki, to tych mszyc my w ogrodzie nie mamy. I na tym polega permakultura, że projektujemy ogród w taki sposób, żeby te naturalne mechanizmy i takie struktury się nawzajem wzmacniały i żeby jakby pozwolić naturze też zadziałać, tak? Mamy w ogrodzie zostawione takie strefy właśnie dzikie, gdzie żyją padalce, jeże, oczywiście dzikie zapylacze. Mamy bardzo dużo ptaków, które z kolei te ptaki, jeże, czy szczególnie padalce, zjadają ślimaki. Czyli mamy dużo mniej ślimaków niż mielibyśmy w ogrodzie, w którym tak naprawdę wszystko jest wytępione. Pamiętajmy też, że jeżeli trujemy ślimaki, trujemy małe ssaki i trujemy ptaki. O tym też trzeba pamiętać. Słyszałam też głosy weterynarzy, że możemy truć również psy i koty. Więc zobaczmy, jeżeli trochę jakby spojrzymy na tą naturę i spróbujemy jakby pozwolimy tej naturze zadziałać dla nas, to ten ogród naprawdę może być wtedy ekologiczny. Czyli nie chodzi tylko o nieużywanie chemii, tylko o to, żeby przyjrzeć się tym strukturom, jak to wszystko działa, obserwować swój ogród, a każdy ogród jest inny i wykorzystywać to, co naturalnie nam ten ogród niesie.
W Dolinie Bawole Serce w Bystrej prowadzone są działania edukacyjne.
Edukacja jest sercem działalności Fundacji Świat w Naszych Rękach i właśnie też tutaj w Dolinie powstała ścieżka edukacyjna Ogród dla Ziemi. Jest to część naszego takiego projektu Szkoła w Ogrodzie. Chcemy, żeby dzieciaki przychodziły do ogrodu i patrzyły tutaj, dotykały, wąchały, były, żeby mogły po prostu tej bioróżnorodności doświadczać. W tym właśnie pomaga nam nasza piękna ścieżka edukacyjna, którą widzicie tutaj i za mną, złożona z 8 tablic, która każda z nich wprowadza nas w inny temat z zakresu edukacji ekologicznej, edukacji przyrodniczej.
Więc tu mamy różne na przykład pomidorki, tak?
Ważnym elementem takich ekologicznych upraw jest wykorzystywanie nasion starych odmian warzyw.
To te wszystkie nasiona to jest dokładnie to, co my pozyskujemy i z czego my będziemy w przyszłym roku z tych małych nasionek, zobaczcie Państwo, będziemy sadzić pomidory i później urosną z tego takie wielkie <laughs> krzaki. Wszystko z tego małego nasionka. I proszę bardzo, niestety nasiona możemy pozyskiwać, niestety, stety, i taka jest natura, tylko z ekologicznych warzyw, czyli z ekologicznych pomidorów, z pomidorów, które są uprawiane z użyciem bardzo dużej ilości chemii, są hybrydami, są nasiona F1. Z tych wszystkich nasion no, nie będziemy mieć w kolejnych latach dobrych plonów, bo te nasiona nie mają tak silnej jakby tej informacji genetycznej, nie są po prostu zdrowe, nie są ekologiczne. Tam mamy na przykład stawik, możemy sobie zaraz tam podejść i zobaczyć ten stawik. I to jest miejsce, w którym woda się zbiera. My, jeżeli podlewamy czymkolwiek nasze tutaj dobra i nasze warzywa, to właśnie wodą z tego stawiku. Czyli znowu ekologiczne działanie, nie używamy wody z kranu, nie bierzemy wody pitnej do podlewania ogrodu, tylko zbieramy wodę, kumulujemy ją tutaj w stawie i jakby ten <laughs> piękny do tego oto staw zasila nas wodę i nie musimy się o nią martwić, a też mamy ją gdzie złapać i też tak nią kierujemy, żeby ona nas nie zalewała, czy też zalewała w mniejszym stopniu. Czyli takie myślenie nam towarzyszy na każdym etapie. Tak, bo na końcu bardzo się cieszymy z plonów i w sumie docelowo o to nam chodzi, żeby móc zjeść takiego pomidora i zerwać sobie, nie wiem, selera, pietruszkę i różne inne warzywa, dynię i sobie zrobić, nie wiem, kolację, sałatkę, cokolwiek chcemy. Czyli ten ogród nie tylko jest przyjazny dla natury, ale też dla nas, dla ludzi i naprawdę czerpiemy z tego żywność. Co nam to daje? Nasz pomysł życia trochę poza miastem i poświęcania czasu na uprawę ogrodu, bo też nie jest tak, że taki ogród ekologiczny czy permakultura to są ogrody, któremu nie trzeba, to jest ogród, któremu nie trzeba poświęcać czasu. To jest niestety <laughs> trochę nieprawda. Trzeba i trzeba go kochać, dbać i poświęcać czas i pracować w tym ogrodzie.
Ale też <laughs> Tak, permanentnie <laughs> trzeba czuć ten związek z ogrodem.
Powiem zgodnie z nazwą, permanentnie trzeba.
<laughs> Dokładnie. Natomiast ten czas, który wkładamy w pracę w ogrodzie, która nam daje naprawdę zdrowie i szczęście i takie zdrowe plony, nie musimy go spędzać w pracy i zarabiać na ekologiczną żywność. Czyli tak naprawdę uprawa ogrodu to jest, jakby ktoś to powiedział, produkowanie pieniędzy. I coś w tym jest. Nie musimy zarabiać pieniędzy i wydawać ich na tą żywność, bo możemy ten czas spędzić w ogrodzie, co naszemu zdrowiu psychicznemu i fizycznemu na pewno bardzo służy, a później jeszcze możemy jeść to, co sami sobie wyhodujemy i naprawdę wiemy na 100%, jakiej to jest jakości. Jest najlepszej.